Dobra, kolejny dzień obserwowania tego, co oni tu
Ja się wyspałem.
O Jezu, ale się wyspałem.
robią.
O, cześć!
Mm.
Cześć, co tam?
No nie wiem, u mnie nudno, bo nie mam nic do robienia.
Ty możesz zaupgrade'ować villagerów, ja mogę pozbierać drewno.
Ciekawe.
Ej, Nerpro?
Współpracują.
Co?
Podejdź tu na chwilę. Słuchaj, czy ty nie wiesz, że to coś jest dziwnego w tym świecie?
O kurde.
No jak normalny, zwykły świat.
Ja myślę, że to nie jest normalny świat, chodź.
Co ty robisz?
Nie gadaj nic.
Ej!
Ej!
Odsuń się.
Ej! Ej!
Widzisz?
Co to?
Ewakuacja!
Mówiłem. Skaczemy.
O, ja mam lęk wysokości. Gdzie my jesteśmy?